Cześć, pokażę Wam dzisiaj prosty i szybki sposób, jak sobie oczyścić lusterka, bo wiemy, że jak mamy w ten sposób lustereczka, zanim one się ogrzeją, odparują, no to mija chwilę czasu, tak? A jak przychodzimy i nie ma mrozu, no to można zrobić właśnie w ten sposób, który już Wam pokazuję. Bierzemy sobie pistolecik i tak jak widzicie, jedno lustereczko mamy czyste, drugie również. Po drugiej stronie sobie też możemy szybciutko odmuchać i mamy od razu w stu procentach podniesioną widoczność. Także dzięki za oglądanie, do następnego, cześć.